W dzisiejszym odcinku moich dwóch minut będziemy rozmawiać o kolejnej bajce, którą opowiadamy samym sobie, a mianowicie bajce, że muszę klienta wyczuć. To brzmi dobrze, to brzmi jak nie bajka, jak coś konkretnego, no pojawia się tylko pytanie, co jeżeli jeden handlowiec ma lepsze umiejętności wyczuwania, a inny handlowiec ma inne, gorsze umiejętności wyczuwania. Co wtedy? No, jeżeli nie jesteś w stanie wyczuć klienta, albo klient nie da się wyczuć, albo klient jest wyczulenie odporny, może się okazać, że wtedy jako handlowiec jesteś dosłownie o pół kroku od furii. No i sytuacja nie jest tak prosta do wyjaśnienia, jakby się mogło wydawać. A zatem chciałbym zaproponować, żebyśmy przestali się karmić kwestią wyczuwania klientów, a dali sobie szansę, może poeksperymentowali z tym, żeby poszukiwać faktów, dowiedzieć się, jakie są fakty, dać klientowi szansę się wypowiedzieć, zadać mu dobre, otwarte, pogłębione, sensowne, sądujące pytania, tak żeby mieć po prostu informację z pierwszej ręki, która nie jest związana z wyczuwaniem, tylko związana jest z informacją, z faktami, z przekonaniami, ze stanowiskami, z interesami klienta. I to nam pomoże przy okazji swoją drogą zorientować się, w jaki sposób klient podejmuje decyzję, co dla niego jest ważne, co jest dla niego priorytetem, co lubi w procesach zakupowo-sprzedażowych, a czego nie lubi. A zatem skończ z wyczuwaniem klientów, a zadawaj po prostu dobre pytania, które posuną cię do przodu, dadzą tobie szerszą perspektywę patrzenia na to, czego klientowi potrzeba i tego, jak możesz zaspokoić tą potrzebę albo jeszcze ją rozwinąć. Wszystkiego dobrego! To były moje dwie minuty.